Wszyscy wiemy, że kowal, uderzając w podkowę, może w krótkim czasie doprowadzić ją do czerwoności. Czyli w krótkim czasie temperatura podkowy wzrasta w znaczący sposób. I nie ma tutaj pobieranego ciepła. Nie ma w otoczeniu ciała o wyższej temperaturze od podkowy, która by przekazywała podkowie ciepło, przekazywała energię wewnętrzną. Jest zupełnie inny proces. Jest to proces przemiany energii mechanicznej na wewnętrzną. Energii mechanicznej, czyli kinetycznej młota na wewnętrzną podkowy. Pierwsza zasada termodynamiki wygląda więc w tym przypadku w ten sposób. Zmiana energii wewnętrznej równa się zmianie energii mechanicznej. Zmiana energii wewnętrznej podkowy, a zmiana energii mechanicznej młota. Podstawiamy wzory. Zmiana energii wewnętrznej to iloczyn masy, ciepła właściwego żelaza i przyrostu temperatury. I n razy energia kinetyczna młota mv kwadrat przez 2 maleje do zera. Przemienia się w energię wewnętrzną. Z tego równania wyznaczamy przyrost temperatury podkowy.